Artykuł powstał dzięki wam głównie ze składek z Patronite. Cześć, z tej strony Kuba i dzisiaj kontynuacja odcinków na temat chaosu. Świat rozpada się. Do jesieni 2301 roku imperialnego kalendarza imperium popadło w całkowitą anarchię. Tysiące umierały z powodu głodu, zarazy i ospy poprzedniego lata. Uchodźcy zalewali miasta, a ci, którzy postanowili nie pchać się za miejskie mury, stanowili zwierzynę łowną dla ludzi. Cały handel ustał, gdy rzeki stały się zbyt niebezpieczne, by transportować nimi dobra, przez co jeszcze więcej ludzi umierało z głodu. W tych mrocznych czasach do głosu doszli fanatycy. Uliczni filozofowie przepowiadali zagładę i rozpacz, widząc śmierć nadchodzącą ze wszystkich kierunków. Zgromadzenia flagellantów przeczesywały wsie, mordując agentów chaosu i niewinnych ludzi. Łowcy wiedźm pracowali bez żadnego nadzoru, przemierzając ziemi Imperium i mordując całe setki w imieniu Sigmara. W tym samym czasie armie Asawara wciąż rosły. Kislewski Car był coraz bardziej nerwowy, a jego zwiadowcy zdawali kolejne raporty o setkach tysięcy wojowników w pobliżu granicy królestwa. Będąc w rozpatliwej sytuacji, Car wysłał odpowiednie listy do imperium, błagając hrabiów elektorów o pomoc. Wieści o zagrożeniu dotarły do hrabiego Ostlandu, który już od kilku ostatnich lat przegrywał wojny ze ludźmi. Jego nienawiść względem chaosu przyćmiewała wszystkie inne wątpliwości jego doradców. Hrabia postanowił wspomóc sąsiednie królestwo w starciu z nadciągającą nawołnicą. W swym postanowieniu był jednak osamotniony, jako że imperium było ogarnięte szaleństwem zbyt silnym, by reszta hrabiów w ogóle zwróciła uwagę na wydarzenia w odległym Kislewie. Mimo to pojawiła się nadzieja na przetrwanie. Podczas gdy pierwsi obywatele otwarcie przyznawali się do wiary w bogów chaosu, człowiek o imieniu Magnus Pobożny zaczął wygłaszać kazania w imperialnym mieście Nuln. Dzięki połączeniu szczypty zdrowego rozsądku ze sporymi pokładami fanatyzmu, Magnus był w stanie przekonać mieszkańców miasta do odrzucenia ciemności, która dusiła miasto i przełączenia się do jego krucjaty uratowania ukochanej ziemi. Jesień ustąpiła zimie, a armie chaosów w końcu były gotowe do marszu na południe. Połączone siły Kislewu i Ostlandu wyruszyły na północ, chcąc spotkać się z wrogiem na własnych warunkach, choć w głębi swoich serc dowódcy tej armii wiedzieli, że jest ich zbyt niewielu do zagrzegnania zagrożenia. Horda Asawara rozgniotła siły Imperium i Kislewu, jedynie garstce udało się przetrwać i przekazać wieści o tej porażce. Lud Kislewu wpadł w panikę na wieść o maruderach chaosu niszczących północne terytoria Królestwa. Zaledwie kilkoma zdecydowanymi ruchami siły chaosu zdołały zniszczyć ostatnią kislewską armię, zwracając swój wzrok w stronę żyznego serca pokonanego narodu. Stojąc przed niemal całkowitym zniszczeniem, mieszkańcy królewskiego miasta Prag zaczęli szykować się do nieuniknionego oblężenia. Tysiące porzuciły swoje domy na wsi w obronie oferowanej przez miejskie mury, sprowadzając do miasta tyle bydła, ile byli w stanie. Koniec końców poczynione przygotowania okazały się być niewystarczające i rozpoczęte zbyt późno, a nadomiar złego wśród uchodźców doszło do wybuchu zarazy. Horda Asawara otoczyła miasto i rozkoszowała się niewielkimi, niszczycielskimi najazdami raniącymi obrońców miasta. Obrońcy walczyli tak dobrze, jak tylko byli w stanie, ale kilka razy cała ich obrona zawahała się i niemal opuściła mury. Do obrońców dotarły wieści o nowym bohaterze. Magnus i jego armia maszerowali w stronę Kislewu, by zniszczyć siły chaosu i uratować miasto. Magnus gromadził pod sobą coraz więcej mieszkańców Starego Świata samą nieustępliwością i oddaniem Sigmarowi. Lud gromadził się pod jego sztandarem bardzo tłumnie, tworząc armię fanatyków, prostego ludu i profesjonalnych żołnierzy. Hrabiowie elektorzy porzucili swe dawne spory i także dołączyli do Magnusa, wspierając żołnierzy rosnącej armii. W taki sposób Magnus powoli maszerował na północ, ale okazał się nie być dość szybki, by uratować Kislewczyków. Upadek Prag. W 2302 roku atak, którego obawiało się Prag, w końcu nadszedł. Asawar wykorzystał wszystkie swoje siły do zniszczenia miasta. Ich zwycięstwo nad obrońcami było tylko kwestią czasu. Kiedy tatni mieszkaniec miasta poległ, Prag padło łupem bluźnierczych mistrzów Hordy Chaosu. Wraz z upadkiem miasta czarne wiatry z Królestwa Chaosu krzyknęły przez ulicę Prag, zmieniając i mutując wszystko, czego dotknęły. Ludzie i kamienie połączyły się, stając się jednością. Ich dusze krzyczały prosto z kamieni murów miasta. Na wałach obronnych osady od tego momentu widniały powykrzywiane w bólu twarze błagające o śmierć. Prag stał się piekłem i żywym symbolem tego, co spotka imperium, jeśli nie uda się powstrzymać wojsk, a sawara kula. Kilko ocalałych z masakry ludzi uciekło do stolicy Królestwa Kislewu, zdając raport ze wszystkiego, co widzieli. Car surowo i z zapałem szkolił nową armię do obrony stolicy. Magnus skierował swoje wojska do ostatniego miasta północy, chcąc powstrzymać armię chaosu przed wdarciem się do imperium. Chaos dotarł jednak do Kislewu I. Jego siły otoczyły miasto i wytoczyły przerażający atak, po dziś dzień nazywany Bitwą o Bramy Kislewu. Słabowe ekwipowani i wyszkoleni obrońcy miasta, mając u boku kontyngent krasnoludów z Wiecznego Szczytu, miasta karaz Akarak. Stanęli naprzeciw ludziom, ustępując im wraz z każdym starciem do momentu, gdy zostali zmuszeni do walki o same mury. Kislewczycy opóźniali siły chaosu, mając nadzieję na rychłe przebycie wojsk Magnusa. Bitwa o Kislew. Asawar podzielił swoją hordę na dwie armie: jedna kontynuowała atak na miasto, druga miała za zadanie powstrzymać Magnusa. Mimo to siły imperium spadły na nich niczym młot sprawiedliwości, wycinając zwierzę ludzi i mutantów, ale mimo licznych zwycięstw siły chaosu zdawały się w ogóle nie słabnąć. Fala przemocy przetoczyła się przez ziemi Kislevu, zdając się odbierać wszelką nadzieję na obronę samego imperium w obliczu wielkich hord mrocznych bogów. Militarny geniusz Magnusa miał jednak jeszcze szansę ocalić przyszłość ludzkości. Jego siły zaatakowały zwierzę ludzi oblegające mi się miasto Kislew. Kawaleria Magnusa uderzyła z drugiej strony, otaczając armię Asawara Kula. Na ten widok obrońcy miasta otworzyli bramy i wybiegli prosto na wrogach, chcąc wspomóc wysiłek wszystkich swoich imperialnych kuzynów. Bitwa zakończyła się uśmierceniem samego Asawara w pojedynku z Magnusem. Horda topniała z każdą minutą walki. Mutanci, ludzie i słudzy chaosu zaczęli uciekać z powrotem na północ. Kiedy Wielka Wojna z Chaosem zakończyła się, imperium wsparło Kislev w niszczeniu ruin Prag i odbudowaniu tego wielkiego miasta. Armia Imperium powróciła do Ostlandu i Ostenmarku i wyrżnęła plądrujących tę ziemię zwierząt ludzi, oczyszczając ziemię z ich skazy. Chaos wycofał się do kraju troli i Ziemcienia. Zdawać by się mogło, że chaos został powstrzymany raz na zawsze. Jednak chaos zawsze przygotowuje następny atak, następne powstanie i następny krok. Przez następne dwa stulecia chaos kupował sobie czas, budując i szukając nowego wielkiego czempiona. Mroczni bogowie nie musieli czekać zbyt długo. Wkrótce po wielkiej wojnie zakonnik Sigmara wstąpił do krypt pod świątynią Sigmara i przeczytał profetyczne wizje nekromonda szalonego. Słowa zakazanego woluminu opanowały jego umysł i doprowadziły go do szaleństwa. Przysiągł wierność mrocznym bogom i obiecał zniszczyć imperium i kult Sigmara. Na imię mu było Archaon. Lata pokoju. Przez następne 200 lat konflikt z chaosem stał się sprawą marginalną. Wraz z legalizacją sankcjonowanej magii w imperium i założeniem Kolegium Magii, łowcy wiedźm ograniczyli swoje polowania na mutantów i renegackich czarodziejów. Midenheim przewodniczył imperialnym wysiłkom na rzecz przegnania z granic imperium ludzi i odbudowy splądrowanych prowincji. Choć czasy były pokojowe, w porównaniu do wielkich wstrząsów społecznych z czasów tuż przed Wielką Wojną z chaosem. Nie można rzec, że imperium nie miało problemów. Marienburg ogłosił niepodległość, a kolejni słabi imperatorzy pozwolili, by ziemię imperium ogarnęła dekadencja XXIV wieku imperialnego kalendarza. Wszystko zmieniło się w 2502 roku, gdy Karl Franz z Reichlandu wstąpił na tron Sigmara. Młody, charyzmatyczny i kompetentny władca objął za cel poprowadzenie imperium ku świetlanej przyszłości, przygotowując się na nadchodzący z północy rok. I na dzisiaj to by było tyle. Dzięki za wysłuchanie. I do usłyszenia.